Jak dostosować stronę internetową do Google Ads, co oznacza nowa aktualizacja Google'a i jak ogarnąć ten Instagram. Cześć, tu Iga i Natalia z Reprezentuj. Witamy Was w 21 odcinku Dobrze Wiedzieć. Być może zauważyliście małą zmianę. Przenieśliśmy się z naszej strony Reprezentuj na kanały Dobrze Wiedzieć, czyli mamy już swoje miejsce dedykowane tylko i wyłącznie marketingowym tipom i tricksom jakimś. Także możecie nas szukać teraz już pod marką Dobrze Wiedzieć i tu znajdziecie wszystkie nasze odcinki dotychczasowe, tak, czyli 20 odcinków do nadrobienia <laughs> akurat.
Dotychczasowe, poprzednie.
No i lecimy z 21 odcinkiem. Dzisiaj zaczynamy od Google'a, od tego, jak dostosować swoją stronę www do kampanii reklamowych.
Tak, to jest element, o którym czasami zapominamy, chcąc gdzieś tam zapewnić sobie wysoką pozycję w wyszukiwarce, decydujemy się na kampanię Google'a, no bo to jest tak jakby naturalny krok. Natomiast trzeba pamiętać, że Google ocenia też stronę docelową, czyli tam, gdzie przekierowuje reklama, tam Google też sprawdza, czy wszystko jest ok. Oczywiście sprawdza to pod kątem użytkowników i no, chce, żeby ta strona była wygodna w użyciu, była bezpieczna. Czyli trzeba spełnić kilka warunków, ich jest więcej, ale takich najważniejszych wymienię cztery. Pierwszy to jest właśnie certyfikat bezpieczeństwa, czyli zielona kłódka, która powinna się znajdować na stronie i informować o tym, że strona jest jak najbardziej bezpieczna. Druga rzecz to dostosowanie do urządzeń mobilnych, czyli no wiadomo, że już większość użytkowników korzysta z telefonu w wyszukiwaniu, więc też musi być ta strona dostosowana. Musi się szybko ładować, to jest jeden z bardzo ważnych elementów.
No,
Wiemy, jak to denerwuje, <laughs> kiedy strona się nie chce załadować, więc to wyeliminujcie ten problem zdecydowanie.
<laughs> tak, nienawidzę.
No i ostatnia taka rada, żeby jeżeli prowadzicie kampanię na frazę i wybieracie sobie konkretną frazę kluczową, to ona na tej stronie docelowej musi się znajdować. Musi się znajdować najpierw w nagłówku, w treści, gdzieś tam w opisie zdjęcia, w kilku miejscach, oczywiście w naturalnym jakimś takim ułożeniu, ale ona musi tam być.
Okej, czyli 4 krótkie tipy w 3 tipach marketingowych.
Tak. Cztery najważniejsze. <laughs> Tak.
<laughs> Udało się, dobra. Gdybyście chcieli wiedzieć trochę więcej o tym, jak usprawnić swoją stronę i przystosować ją do takiej przyjaznej użytkownikowi wersji, to możecie obejrzeć nasze poprzednie odcinki albo wpaść do nas na bloga. Dobra, nasz kolejny temat. Ostatnia aktualizacja Google'a, BERT tak zwany.
Tak, nadal zostajemy w temacie Google'a. Ja wiem, że o moich aktualizacjach algorytmów <laughs> nikt nie chce słuchać, ale ta jest dosyć ciekawa, dlatego że to jest aktualizacja nie związana ze stroną, tylko z wynikami wyszukiwania w Google, czyli tym, co wpisujemy i tym, co dostaniemy po wpisaniu danej frazy kluczowej. I bardzo jest głośno teraz w tej aktualizacji. Oznacza ona, że Google w momencie, kiedy wpisujemy słowo kluczowe, zamiast wyszukiwać nam stron sprzedażowych, wyszukuje stron informacyjnych. Czyli jeżeli ja wpiszę sobie płaszcz na zimę, to do tej pory dostawałam oferty sklepów, jakieś tam zakupowe kampanie i tak dalej. Natomiast w tej chwili mogę dostawać też strony z informacjami o tym, jak nosić taki płaszcz, z jakiego materiału powinien być uszyty i tak dalej. Więc to oznacza tylko tyle, że mogą trochę stracić na tym sklepy internetowe, ale z drugiej strony jest to kolejny argument za tym, żeby na przykład prowadzić bloga na stronie, żeby wprowadzać treści informujące, treści, które mogą użytkownika zatrzymać na stronie na dłużej.
Okej, i nasz dzisiejszy trzeci temat to Instagram.
No właśnie, bo wydaje się, że to takie jest proste narzędzie do zarządzania. Wrzucamy zdjęcia, wrzucamy opisy, ale w momencie, kiedy chcemy prowadzić Instagram biznesowo, już trzeba do niego podejść troszkę obszerniej. Jakie dałabyś tipy osobom, które gdzieś tam prowadzą mały Instagram, nie mówimy o dużych e-commerce'ach, gdzie tam są rzeczywiście ogromne ilości fanów i tak dalej. Mały biznesowy profil instagramowy, o czym trzeba pamiętać?
No ja przede wszystkim radziłabym Wam, żeby ten Instagram był bardziej takim narzędziem wizerunkowym niż sprzedażowym, czyli budujecie swoją markę, budujecie jakiś swój wizerunek, gromadzicie swoją grupę odbiorców, przyzwyczajacie ich do siebie, budujecie jakąś zażyłość z marką. Prowadzenie Instagrama, tak jak Natalia wspomniała, wcale nie jest trudne i w zasadzie jest też dosyć intuicyjne. Wystarczy mieć tylko dobry content. No ale trzeba pamiętać o kilku rzeczach, których no, raczej na Instagramie robić nie powinniśmy, albo powinniśmy robić w inny sposób niż nam się to wydaje. Instagram słynie na przykład z hashtagów, które gdzieś tam tagują naszą aktywność, pozwalają nam właśnie jakby wypozycjonować nasze zdjęcie wśród miliona innych zdjęć. No i o czym należy pamiętać przy hashtagach, to to, żeby te hasztagi były używane odpowiednio do materiału, który wrzucamy. To znaczy, żeby to nie były hasztagi Instagram for likes albo like for like, bo takie hasztagi tego typu są zupełnie bezwartościowe. No i one w żaden sposób nie pomogą naszemu postowi, wręcz przeciwnie, raczej mu zaszkodzą.
Tak, mogą zaszkodzić, bo też są te zakazane hasztagi, tak zwane zakazane, które obcinają naturalne zasięgi, na przykład Polish Girl.
Tak, są też zakazane hasztagi. Tak.
Już mówiliśmy chyba kiedyś o tym, ale warto o tym pamiętać i sprawdzać listę, bo ona się aktualizuje co jakiś czas.
Tak, a jeśli nie wiecie, jakich hashtagów używać, to jest też dużo narzędzi, które te hasztagi jakby Wam podpowiedzą, nawiązując do posta, który wrzucacie. Co jest jeszcze ważne, postarajcie się wrzucać te hasztagi w treści posta, nie tylko w komentarzu albo nie tylko na samym dole treści pod zdjęciem. Pamiętajmy też, że pod zdjęciem mamy limit hashtagów, czyli 30 hashtagów na wrzucany post. Nie należy wrzucać ich więcej, no bo to też w żaden sposób nie pomaga i te hasztagi nie są już w żaden sposób czytane.
No to jest taka dobra praktyka, 30 hashtagów.
Tak, to jest maksimum.
Do tego pamiętajmy też, że na Instagramie nie działają linki, także jeśli chcecie podzielić się jakimś artykułem na swoim Instagramie, na swoim profilu, nie wrzucajcie linku w treść posta. Jeśli chcecie przekierować swoich fanów na przykład swoją stronę, warto wrzucić link w miejsce, w którym on jest rzeczywiście klikalny, czyli w swoją biografię. I na przykład zostawić go na jakiś tydzień, poinformować o tym swoich followersów, że tam możecie wejść na moją stronę i sprawdzić na przykład najnowszy wpis na blogu.
Ja dodam, że jeżeli chcecie przekierować z Instagrama na stronę zewnętrzną, to jest na to sposób w menadżerze reklam Facebooka.
<laughs> Pewnie.
Jeżeli prowadzicie swoje kampanie, możecie wybrać tam Instagram jako też miejsce wyświetlania się tej reklamy i tam rzeczywiście ten link będzie aktywny, ale rada taka, żeby była to kampania na ruch, nie na aktywność, dlatego że kampania na aktywność nazbiera Wam serduszek pod zdjęciem, ale rzeczywiście nie przyniesie tych kliknięć.
Nie przekieruję. No i ostatnia taka rada odnośnie Instagrama to, żeby nie powielać słowo w słowo treści, które wrzucacie na Facebook. Jasne, jakby zdjęcie może być to samo, filmik ten sam, ale starać się napisać coś innego i pamiętać przede wszystkim, że Instagram jakby ma trochę inne grono odbiorców niż Facebook, stąd też ten komunikat powinien być trochę inny. No i bawcie się Instastory, używajcie, nie bójcie się tych wszystkich dziwnych narzędzi, które <laughs> Instagram Wam oferuje, bo może wyjść naprawdę fajnie. Dzięki, to była Iga i Natalia w 21. odcinku Dobrze Wiedzieć. Cześć!
Cześć!